Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Dzisiaj przygotowałam dla Was sprawę z dziewiętnastowiecznego Krakowa. szesnastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku po godzinie dwudziestej pierwszej spaliła się w Woli Duchackiej chałupa i stodoła. Należały one do rodziny Strygałów. Szkody wyceniono na sześćset sześćdziesiąt pięć złotych i siedemdziesiąt koron. Niewiele brakowało, by były ofiary śmiertelne. W budynku przebywały dwie osoby, właściciel i pastuch. Ten pierwszy szybko opuścił chałupę. Z kolei drugi z mężczyzn, Wiktor Skrzypek, cudem uniknął śmierci. Najpierw pod wpływem silnych emocji stracił przytomność, a gdy się ocknął, biegał po palącej się izbie. Mężczyzna został wyciągnięty przez dziurę w ścianie. Wszystko wskazywało na to, że ogień został celowo podłożony. Kto był odpowiedzialny za podpalenie i jaki wyrok wydano? O tym już za chwilę. Jakiś czas przed pożarem Szymon wypędził swoją żonę, Annę, z domu. Powodem tej decyzji było jej pijaństwo. Kilka dni później Anna została zatrzymana. Początkowo nie przyznawała się do winy. Ostatecznie wyznała prawdę najpierw przed wójtem, a potem przed sądem. To ona stała za podłożeniem ognia. Chciała w ten sposób zemścić się na mężu. Żaliła się, że źle się z nią obchodził, wypędzał ją z domu, a trzy tygodnie przed pożarem tak ją zbił, że miała złamaną lewą rękę. Po zeznaniach kobiety wytoczono sprawę obojgu. Szymon został oskarżony o ciężkie uszkodzenie ciała, które spowodowało sześciotygodniową chorobę i niezdolność do pracy. Mężczyzna przyznał się do zarzucanego czynu. Anna zaś została oskarżona o podpalenie. Kobieta miała około czterdziestu lat. Dziennikarz krakowskiego Czasu pisał o jej niemiłej powierzchowności. Od urzędu parafialnego sąd otrzymał zaświadczenie, w którym potwierdzono, że Anna nałogowo spożywała alkohol. Zarzucano jej, że to ona była przyczyną rozpadu pożycia małżeńskiego. Kobieta budziła zgorszenie w całej wsi. ósmego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku przed sądem stanęło małżeństwo Szymon i Anna Strugałowie. Podczas rozprawy Anna opowiadała o swoim małżeństwie.
Przez pierwsze dwanaście lat jego trwania mąż dobrze się z nią obchodził i, jak mówiła, tylko czasami bił. Natomiast kolejne osiem lat było prawdziwą katorgą. Mąż regularnie ją bił i wypędzał z domu. Nie dawał jej jeść i żeby przeżyć, była zmuszona kraść. Ostatnio zaś złamał jej rękę i nic nie mogła sama zrobić. Przed pożarem wyniosła z domu pierzynę i poduszkę, które zastawiła, a pieniądze w ten sposób otrzymane w większości przepiła. Za resztę kupiła zapałki i czekała do wieczora. Kiedy upewniła się, że mąż z pastuchem śpią, wówczas podpaliła strzechę. Potem siedziała w pobliskich krzakach i patrzyła, jak ogień zajmuje gospodarstwo. Gdy wszystko się spaliło, poszła spać do pobliskiego rowu, na polu sąsiada. Na pytanie, czy nie pomyślała o tym, że mogła spowodować śmierć męża i parobka, kobieta odpowiedziała: ja tam o niczym wtedy nie myślała, bo była taka jak głupia. Wyznała też, że jak ogień zaczął płonąć, chciała go zgasić, ale strzecha buchnęła i nie było już odwrotu. Szymon skorzystał z przysługującego mu prawa i nie chciał świadczyć na niekorzyść swojej żony. Tłumaczył natomiast, dlaczego stosował wobec Anny przemoc fizyczną. Podkreślał, że kobieta się rozpiła i to było główną przyczyną rozpadu rodziny. Anna miała wszystko wynosić z domu i przepijać. Szymon zapewniał, że żony nie wypędzał, tylko ona sama wolała przesiadywać w karczmach niż w domu. Trzy tygodnie przed pożarem znalazł ją w karczmie i chciał ją siłą przekonać do tego, żeby wróciła do domu. Wtedy Anna zasłoniła się ręką i w ten sposób ją złamała. Szymon zapewnił, że po wszystkim przyniósł żonie maść i dbał o nią. Mówił, że co prawda kobieta nie mogła ruszać ręką, ale wcale nie była taka chora, jak przekonywała. Anna nie chciała zeznawać przeciwko mężowi. Po odczytaniu zeznań świadków zastępca prokuratora Doliński wniósł o to, by sąd uznał Annę za winną zbrodni podpalenia i skazał ją za dotkliwą szkodę wyrządzoną przez ogień na piętnaście lat ciężkiego więzienia. Wnioskował też o uznanie Szymona za winnego zbrodni ciężkiego uszkodzenia ciała i w tym przypadku wnioskował o karę czterech miesięcy ciężkiego więzienia obostrzonego i uzupełnionego dwoma postami co tydzień. Jako okoliczność obciążającą wymienił fakt, że małżonkowie dopuścili się zbrodni. W procesie bronił doktor Kański. Próbował on wykazać, że Anna działała pod wpływem silnych emocji i silnego wzburzenia. Zwracał uwagę, że w chwili popełnienia czynu nie była poczytalna. Wnosił o uniewinnienie kobiety.
Zastępca prokuratora był innego zdania. Uważał on, że złe obchodzenie się z Anną trwało na tyle długo, że mogło dojść do swego rodzaju zobojętnienia na krzywdy wyrządzane przez męża. Przekonywał, że wobec tego nie mogła po trzech tygodniach od zdarzenia być pod wpływem silnego wzburzenia. Sąd wydał wyroki skazujące. Annę skazano na osiem lat ciężkiego więzienia, natomiast Szymona na karę jednego miesiąca aresztu za przestępstwo przeciwko bezpieczeństwu ciała. Redakcja krakowskiego Czasu była oburzona całą historią i przekonywała, że jest ona bezsprzecznym dowodem na niesłychany upadek moralny, jaki się między naszym, pod względem moralności niezbyt wysoko stojącym ludem wiejskim, rzadko trafiała. Jestem ciekawa, co wy sądzicie o tej dobranej parze. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Mnie ciekawi, czy Anna planowała zabić męża, bowiem ta kwestia nie została poruszona na sali sądowej. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.